Wyobraź sobie taką sytuację. Chcesz pobrać sobie Linuxa. No i spoko, jest za darmo przecież, prawda? Tak jak wszyscy o tym mówią. Praktycznie wszyscy youtuberzy, którzy trąbią o Linuxie, mówią o tej najważniejszej cesze Linuxa. Czyli Linux jest za darmo. Spoko, możesz go pobrać za darmo. Pytanie jest, czy to jest wszystko. Czy Linux może być płatny? To wszystko zależy, bo tak naprawdę jedyne rzeczy, które w Linuxie muszą być za darmo, to te bazujące na licencji open source, bądź tych, które nie zabraniają sprzedaży. Jeżeli weźmiesz sobie jądro Linuxowe i obudujesz go autorskim kodem, to tak naprawdę możesz sprzedać wszystko, poza oczywiście jądrem. Jest ono darmową częścią pakietu i działa na zasadzie na przykład G N U, czy jakiejkolwiek innej licencji open source. To teraz wyobraźmy sobie, pobierasz sobie Linuxa, klikasz na ten formularz, pobierz i cieszysz się z tego, że właśnie pobierasz swój własny, totalnie niezależny system operacyjny. I tu zaczynają się schody. Po pierwsze, nie jest on niezależny. Po drugie, nie jest on twój. Jest tylko i wyłącznie twoja kolej. Tak samo jak z kobietami, nie? To teraz wyobraź sobie taką sytuację, że instalacja tego systemu jest najmniejszym problemem do czasu, gdy przypadkowo nie zainstalujesz go na pendrive'ie. Tak, na przykład Linux Mint w swojej najnowszej wersji, jak i tro kilku poprzednich, potrafił domyślnie wybrać twojego pendrive'a jako główny punkt instalacji. Ale w jakim wypadku? Czy jest to w każdym wypadku? Nie, jeżeli używasz Ventoya, to tak jest. No ale dobra. Instalujesz system operacyjny i co dalej? Następnie czeka cię tak naprawdę procedura uruchomienia tego systemu oraz zaczęcia z niego korzystania. No i co robisz? No po włączeniu widzisz po prostu pulpit. Masz podobny interfejs co do Windowsa, jeżeli wybrałeś oczywiście dystrybucję, która jest podobna, bo tych dystrybucji jest po prostu w chuj i nikt kurwa się nie przejmuje ich jakością i funkcjonalnością, bo po prostu jest ich tak dużo, że nikt tego nie jest normalny w stanie objąć rozumem. No i zaczynasz zabawę. Instalujesz sobie jedną aplikację, drugą. Gdzie jest moja aplikacja, która była dostępna na Windowsie? Mogę ją zainstalować na Linuxie? Szybki research, okazuje się, że tak. Rozpoczynamy procedurę instalacji. Oczywiście procedura instalacji wygląda jak taki prosty formularz wklepaniem kilku komend. Czy wiesz, co dane komendy robią? Nie? Spoko, nikt nie wie. Tak naprawdę każdą jedną aplikację możesz zainstalować. Wszystko zależy od tego, jak bardzo nie szanujesz swojego wolnego czasu. Rozpoczynasz instalację i cieszysz się z tego pierwszego efektu. Linux jest mój. Mogę zrobić z nim co chcę.
On nie jest w żaden sposób śledzony, żadna korporacja nie może mi go odebrać. Oczywiście zapomniałeś o tym, że jak każdy dobry system operacyjny musi mieć coś, co sprawia, że ten system operacyjny jest sprawdzany. I mówię tu o telemetrii. Nawet jeżeli twój system operacyjny jest stworzony przez jakąś dużą na przykład fundację, która na przykład stworzyła Ubuntu, albo firmę, która stworzyła yy, Fedorę, albo ludzi, którzy nie mają praktycznie życia, czyli Archa, który jest czystym gemem Linuxa i trzeba w nim wszystko instalować, ale nikt Archa nie używa, ni przynajmniej nikt normalny. Yy, no i teraz rozpoczynasz procedurę instalacji tej aplikacji. Powiedzmy, że chcesz zainstalować sobie DaVinci. Oczywiście jesteś zapobiegliwy i boisz się pobierać jakie, jakieś skrypty instalacyjne z internetu, no ale nie masz wyboru, musisz go pobrać. Co w tym momencie się dzieje? Skrypt instalacyjny, który zapewne użyjesz, jest w pełni darmowy. No tak, jeżeli ktoś chce ci rozesłać jakiś soft infekujący, to raczej udostępni ci to za darmo, prawda? Bo dla niego to się liczy, ale umówmy się, że w tym wypadku nie ma wirusa. Rozpoczynasz instalację i co się okazuje? Że to, co ty zrobiłeś na Windowsie, trwałoby dziesięć razy krócej niż na Linuxie. Dlaczego? Bo nagle się okazuje, że w całym systemie brakuje mnóstwa zależności. Podczas instalacji może się bardzo dużo rzeczy stracić. Na przykład system. <laughs> I mówię to na serio. Albo interfejs, albo inne elementy tego systemu Linux, które mogą być bardzo wrażliwe. Ale spoko, olewasz temat, idziesz dalej. Rozpoczynasz instalację programu i kończysz ją. Powiedzmy, że udało ci się. Instalacja trwała na przykład dziesięć minut. Na Windowsie taka procedura trwałaby w okolicach dwóch. Oczywiście biorąc pod uwagę, że masz ten przynajmniej gigabitowy internet, no bo pobieranie jednak trwa i go jakby nie pokonasz. Nawet systemem operacyjnym, jeżeli nie masz dobrej prędkości pobierania. Ale powiedzmy, że już masz y, tą instalację, uruchamiasz i co się okazuje? Okazuje się, że czegoś brakuje. DaVinci chodzi jak gówno, nie korzysta z G P U i w sumie dziwne, masz kartę graficzną Nvidia. Okazuje się, że sterowniki na Nvidia, na, sterowniki Nvidia na Linuxie są dosyć ograniczone. Nie jest to spowodowane niczym innym jak finansami. No bo po co wspierać system operacyjny, którego nikt nie wspiera? Nawet własna społeczność ma czasami w dupie wiele elementów Linuxa i totalnie się nim nie przejmuje. Okazuje się, że brakuje jakichś bibliotek i jakichś sterowników. No to je instalujesz. Okazuje się, że sterownik wyjebał ci całkowicie interfejs. Co się okazało? Sterownik, który wspierał to działanie, jest przestarzały i nie, nie współpracuje na przykład z Waylandem. Czym jest Wayland? W sumie to nowy rodzaj interfejsu, w skrócie mówiąc, nowocześniejszy, który zastępuje starusieńki X jedenaście i co W końcu z tym? Nagle się okazuje, że twoja praca na Linuxie staje się pracą naprawczą. Wygląda to troszkę tak, jakbyś naprawiał cudze problemy. No dobra, zainstalowałeś jeszcze raz, skorzystałeś z innego poradnika, masz. Rozpoczynasz sobie tam pracę. Chcę zainstalować sobie mój własny pakiet Audacity oraz chcę zainstalować do niego bibliotekę OpenVINO, żebym mógł sobie robić odseparowywanie na przykład tekstu, czy raczej wokalu od muzyki. Okazuje się, że procedura jest cholernie skomplikowana i finalnie męczy cię to, że rozpocząłeś instalację o godzinie ósmej, a kończysz konfigurację samego Audacity o piętnastej. I nie mówię tego w kontekście osoby, która potrafi to robić, bo zapewne jeżeli to robiłeś setki razy, to będziesz to potrafił zrobić, ale osoba, która dopiero wchodzi w świat Linuxa, nie ma totalnie żadnego pojęcia, jak co działa. Spoko. Rozpoczynasz zabawę z innymi programami. Zainstalowałeś to Audacity, niby działa, nie pokazało błędu i co się okazuje? Domyślnie miałeś wgrany interfejs K D E, ale chcesz Gnome, bo widziałeś, że wygląda on bardziej tabletowo, czy po prostu bardziej ci podoba się. Rozpoczynasz instalację, wgrywanie, no i co się okazuje? Każdy interfejs w Linuxie to jest dosłownie oddzielny system operacyjny. I mówię to w kontekście tym, że każdy jeden interfejs, czy K D E, czy Gnome, czy, yy, czy X jedenaście, czy, czy jakieś tam wszystkie inne interfejsy, to jest dosłownie jeden wielki syf, tworzony przez społeczność, która nie ma wyobraźni dotyczącej tego, jak ten system powinien wyglądać. Udostępniasz w sieć kod Linuxa. Na podstawie jego społeczność tworzy wiele, wiele, wiele kopii. I nagle się okazuje, że każda z tych kopii ma inny obraz świata. Chcesz powiedzieć, że Linux jest stworzony pod ciebie? <laughs> Tak to nie działa. Gdyby tak to było, to Windows też byłby stworzony pode mnie. Ale nie, Windows jest stworzony pod dany schemat. W skrócie, standardy. Brakuje ich na Linuxie jak jasna cholera. Każda dystrybucja ma inne standardy, inne funkcje, inne pakiety instalacyjne, inne interfejsy. Ciężko jest powiedzieć, czego Linux nie ma, bo po prostu jest tak jedną wielką papką stworzoną przez jego własną społeczność, że ciężko jest powiedzieć, dlaczego Win-, dlaczego Windows dalej nie został pokonany przez Linuxa. Ale postanowiłem ci od-, postanowię ci odpowiedzieć na te pytanie. I popa- popatrzmy sobie na taki przykładowy schemat tego, jak działa Windows. On odtwarza programy z Windowsa X P i odtwarza programy nawet ze starszych Windowsów niż X P. W skrócie, jest tutaj zachowany pewny standard, który się ciągnie za Windowsem od X lat. I teraz nagle wyobraźmy sobie, że powstaje Linux, który nie musi się w ogóle przejmować żadnymi standardami. Dzisiaj możemy wspierać standardy, czy raczej aplikacje działające na Linuxie sprzed piętnastu do dwudziestu lat Czy tam powiedzmy, że sprzed dziesięciu na przykład, krócej, znaczy ten yy, krótszy odstęp czasu i nagle się okaże, że następna dystrybucja wszystko rozpierniczy, bo zmieniamy coś, co przez lata było podstawą działania. Jeżeli zobaczysz, taki, taki eksperyment ci dam. Wiesz, na jakiej bazie jest zrobiony Windows jedenaście? Na bazie Windowsa dziesięć. A wiesz, na jakiej bazie Windows dziesięć jest zrobiony? Na bazie Windowsa siedem. Zrób taki eksperyment społeczny. Uruchom sobie R D P A, czyli zdalny pulpit Windowsa na Windowsie jedenaście i spróbuj go zminimalizować i patrz na kształt paska, yy, okienka, tego, który się, tego paska, który się wyświetla na, nad okienkiem Windowsa jedenaście, jak zmienia swój kształt. Co tam zobaczysz? Pasek z Windowsa siedem. Czy to jest przypadek? No nie. Tak działa właśnie standard. Czyli okienka Windowsa jedenaście to są, to są ikonki, czy to są okienka z Windowsa siedem z nowym buildem ustawień. I w sumie nie wiem, czy Windows siedem nie powstał na bazie Visty, bo okienka z Windowsa siedem i Visty są bardzo podobne. I w sumie dużo różnicy nie mają. No dobra, to idziemy teraz yy, w dalszą część zabawy i zaczynamy opowiadanie o najprostszym, znaczy może, może nie jest to prosty temat, ale temat bardzo ważny. Linux osiągnął spektakularny sukces w innych kategoriach niż desktop. W kategoriach serwerowych jest liderem i ciężko będzie go w ogóle kiedykolwiek pokonać, bo z tego co słyszałem, to jest to dziewięćdziesiąt osiem procent wykorzystania w, w infrastrukturze serwerowej. To jest koszmarny, koszmarne zwycięstwo. Jeżeli chodzi o smartfony, osiągnął sukces. osiemdziesiąt ileś procent, z tego co, z tego co ostatnio czytałem, to się zmienia z czasem, więc tak naprawdę wolę powiedzieć osiemdziesiąt ileś bądź siedemdziesiąt ileś procent. To jest spektakularny, spektakularne zwycięstwo. W urządzeniach Internet of Things Linux też rządzi. To dlaczego nie rządzi na desktopach? Postanowię Ci odpowiedzieć na to pytanie w sposób bardzo prosty. Bo Linux nie ma wsparcia deweloperów zewnętrznych. Oni nie są w stanie stworzyć na ten system operacyjny odpowiednich rozwiązań, bo on nie ma po prostu standardów. W skrócie, na Windowsie mamy prosty standard. Jeżeli instalujesz Windowsa, to co dostaniesz w pakiecie? Przeglądarkę, pakiet Office, chmurę i coś jeszcze. Czyli w skrócie, deweloperzy mają punkty zaczepienia. Chcemy robić modyfikacje y, pozwalającą na na przykład obsługę większej ilości y, plików tekstowych, czy jakieś tam dodatkowe zaawansowane funkcje. Bierzemy się za Worda. Chcemy robić funkcje chmury i tak dalej. Wykorzystujemy OneClouda. Mam nadzieję, że to był OneCloud. No, chodzi o tą chmurę od Microsoftu. Już nie pamiętam.
Yy, no i teraz rozpoczynamy zabawę z Linuxem. Chcemy zrobić odtwarzanie nowych plików. Od czego tu zacząć? Mamy kilka różnych pakietów Office na Linuxa. Mamy OpenOffice, Office, LibreOffice, OnlyOffice i wszystko inne Office. I co? Zrobimy na przykład na OnlyOffice'a, bo on ma fajne wsparcie pluginów. To zesra się cała reszta osób, która wspiera y, LibreOffice, OpenOffice i tak dalej. Zesra się cała reszta, że dlaczego robicie tylko na OnlyOffice, zaczną srać, zaczną y, atakować się nawzajem, zaczną y, pisać głupoty, że jeden i drugi system jest, znaczy jeden drugi pakiet jest y, wspierany przez ruskich, dlatego wszyscy go wspierają, no i deweloper dostanie po dupie. Chcemy zrobić pakiet chmurowy, no mamy OwnClouda, mamy Nextclouda, mamy ich w pizdu różnych cloudów. No i zrobimy pod Nextclouda. To się zesrają, że Nextcloud ma za duże wsparcie i OwnCloud zostaje na boku. No i gdzie tu kurde ludziom do, dogodzić? Yy, deweloper zostanie zesrany. Yy, co się dzieje jeszcze? Wyobraźmy sobie taką sytuację, że chcemy jako deweloper zrobić własny system operacyjny pod na przykład wirtualizację. Nie ma z tym problemu. No ale się ludzie zesrają przecież, że jest darmowe i tak dalej, nie ma sensu korzystać. Czyli w skrócie, deweloper nieważne co zrobi i tak dostanie opierdziel. Jest to najgorszy możliwy przypadek tego, jak ten Linux pieprzony działa i dlaczego nie można zastosować pewnych standardów. Moim zdaniem dobrym punktem rozpoczęcia tutaj zmian będzie całkowite wyplemienie większości społeczności Linuxa i odseparowanie jej od głównych dystrybucji. W skrócie, ograniczamy nowotwór, aby stworzyć lepsze komórki główne. Po co nam miliony komórek dodatkowych, które są wspierane przez ten sam mechanizm? I teraz sobie wyobraź taką sytuację. Masz główną dystrybucję, na przykład Ubuntu. Ktoś na tej podstawie tej dystrybucji tworzy inny system i prosi cię, abyś dołożył do głównych y, serwerów aplikacyjnych, czyli tych, gdzie y, pobierane są aplikacje za pomocą funkcji sudo apt-get w terminalu, kolejnych aplikacji. Co się nagle okazuje, że twój serwer, który był wcześniej przystosowany tylko i wyłącznie pod Ubuntu, musi być rozbudowany, bo ktoś poprosił, a ty nie odmówisz, bo więcej softu, tym lepiej. W którymś momencie okaże się, że twój serwer się tak zapcha tym syfem, że pobieranie jednego pakietu trwa wieki. No i co robisz? Piszesz sobie do jakiejś uczelni i mówisz: ty, udostępnijcie nam swojego V P S-a jakiegoś, czy serwer plików, żebyśmy mogli tam wrzucić część tego syfu, który mamy.
No oczywiście społeczność będzie zadowolona, jeżeli się taka uczelnia zgodzi, ale według mnie uczelnia powinna powiedzieć: spoko, dajcie nam tą, tą paczkę i wyczyścimy ją z tego syfu. Jako twórca Linuxa powinieneś założyć przynajmniej jedną ważną rzecz, że nikt nie jest ci kurwa winien udostępnienia plików na jakichś serwerach i tak dalej. Powinieneś sam sobie otworzyć serwer i sam sobie udostępniać to wszystko. I co robisz? Znowu, kurde, idziesz w nowotwór. Znowu udostępniasz kolejne dystrybucje Linuxa. I kolejnym punktem Linuxa, który chciałbym jeszcze omówić tutaj, bo powiem szczerze, jestem wkurzony na to, w jaki sposób ta społeczność idzie i w jaki sposób youtuberzy cię oszukują. Linux nie jest darmowy. Nie jest to alternatywą dla Windowsa w żadnym tak naprawdę stopniu. Możesz sobie mówić, co chcesz, możesz mówić wszystkim wokół, że ha, korzystam z Linuxa by the way, ale tak naprawdę mówisz im, spoko, nie szanuję swojego wolnego czasu i chcę wszystkim pokazać, jakim jestem, kurde, renegade'em czy innym gównem, bo chcę korzystać z Linuxa. Spoko korzystać, nikogo nie obchodzi to, że korzysta z Linuxa, bo tak naprawdę wszyscy wiedzą dobrze o tym, że Linux nie będzie stanowić alternatywy dla Windowsa do czasu, gdy wszyscy się nie zbiorą, wszyscy deweloperzy czy twórcy nie podejmą tej jednej prostej próby. Dosyć nowych dystrybucji. Rozwijamy jedną główną dystrybucję. Ustalamy standard. Tym razem pakiet, pakietem Office domyślnym na tej dystrybucji będzie na przykład OpenOffice, czy LibreOffice, czy OnlyOffice, nieważne. Będzie domyślnie chmura. Będzie domyślnie ten jeden rodzaj interfejsu. I co się nagle okaże? Deweloper wchodząc na tą dystrybucję będzie mieć wszystko jasno poukładane. No i zaczynamy zabawę. I zróbmy coś takiego jak niewgrywanie Linuxowy, Windowsowych aplikacji na Linuxa, bo obciążamy go zbędnie tym, co działa na Windowsie kiepsko. Bo ty sobie uruchamiając aplikację Windowsową na Linuxie, ty nie uruchamiasz tylko aplikacji, ty uruchamiasz w tle całą maszynę wirtualną bazującą na Windowsie, która musi się zmieniać i z czasem będzie wymagać coraz więcej. Zrób jeden ważny krok. Przestań odpalać aplikacje Windowsowe i próbować zacierać, zacierać ten problem braku wsparcia pod dywan. Zacznij myśleć nad tym, w jaki sposób sprawić, żeby te aplikacje natywnie działały na Linuxie i przestać przejmować się głupotą tych wszystkich ludzi z tych, z tych forów linuxowych. Z tej społeczności wyrosły takie nowotwory jak Linuxin czy inne ma- masowo produkowane dystrybucje Linuxa, które nic nie, spra- nic nie robią, które nic nie oferują więcej od innych i tak naprawdę Żaden normalny człowiek się tym nie będzie przejmować. Chcesz, żeby twój Linux był wreszcie popularny, żeby ja na przykład bym chciał przejść na Linuxa, ale wiem o tym, jakie wiążą się z tym problemy. Wielodniowe konfiguracje, wielodniowe szukanie informacji w sieci, kombinowanie, analizowanie, wykrywanie. No jest po prostu tego za dużo. Dodatkowo bezpieczeństwo Linuxa też nie jest potwierdzone. To, że ci jakikolwiek Linuxiarz powie, że antywirus nie jest potrzebny na Linuxie, to zwyczajnie pierdoli jak trzy po trzy. To jest kłamstwo, które wszyscy powielają, myśląc, że faktycznie tak jest. Ale w sumie myśl sobie, że tak jest. Jak kiedyś się spotkasz z malwarem pisanym pod Linuxa, to sam się zdziwisz, jak bardzo on jest przebiegły. I jak bardzo nie potrzebuje twoich własnych potwierdzeń sudo, żeby wykonać je na poziomie administratora systemu. Bo ten malware działa na zasadzie wykrywania dystrybucji linuxowych w sieci, tak samo jak kiedyś była, nie wiem jak to się nazywało teraz, to była, to była taka luka w Windowsie, którą wykorzystywało N S A i wyszukiwała, za pomocą softu dało się wyszukiwać wszystkie komputery podatne na infekcje. Na Linuxie działa dokładnie to w ten sam sposób. Albo nawet jeżeli instalujesz jakieś skrypty instalacyjne, które ci ułatwiają pr- pracę, nigdy nie jesteś pewny, co w nich jest. Bo nic tego nie sprawdza. Ty też tego nie sprawdzisz. Więc nie ufaj niczemu, co instalujesz na swoim komputerze, bo nie jesteś pewny, jak to działa. A, i taki jeden mały protip. Jeżeli chcesz wysrać się pod tym filmem, to wysraj się. Nikt ci kurde nie zabroni. Ja też ci nie zabronię i bardzo chętnie podejmę z tobą dyskusję, jeżeli będzie to dyskusja troszkę spokojniejsza niż na tym filmie teraz jest. Bo ten film to jest zwyczajnie wstęp do tego, co będę o tym, o tym Linuxie mówić i będę starał się w następnych wersjach tego, tych filmików pokazać ci znacznie więcej błędów tego Linuxa oraz y, największych y, jego wad, bo tego jest po prostu bardzo dużo. I dowiesz się, że Linux nie jest takim pięknym światłem, który, gdzieś tam w tunelu, które cię wyciągnie i pokaże ci tą lepszą przyszłość. To jest nowotwór pisany przez ludzi dla ludzi, który nie ma ładu i składu, który, oczywiście mówię tu tylko i wyłącznie o wersji desktop, bo jak, jakoś, z jakiegoś powodu serwerowa i androidowa mają standardy i jest wspierana przez mnóstwo deweloperów, nawet tych płatnych, a z jakiegoś powodu desktop nie. Więc zastanów się, dlaczego tak jest i dlaczego powstają kanały, które próbują tego Linuxa upiększać, dorabiać mu aureolkę nad głową i mówić, to jest zajebisty system, szybki, wydajny, do czasu, gdy go nie zainstalujesz, bo wtedy wszystko się zmienia.